I tak, ja dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie i Świderka, tak. Dziękuję serdecznie Jawy za 50 zł jeszcze raz. Jawy, czy ty to kurwa wysłałeś SMS-em? No faktycznie po odliczeniu wszystkiego to na tego świderka zostanie. Jawy. 50% to jest prowizja dla operatora. Potem z tego jeszcze 8% to jest prowizja dla Paymedii. Potem z tego 19% to jest podatek i 23% to jest VAT. Liczcie sami!